Cześć. Dostaję od Was ostatnio wiadomości, ponieważ chcecie, żebym pokazała Wam, jak uczesać fryzurę, którą zobaczycie gdzieś tam na internecie, a nie macie pojęcia, jak to zrobić. I słuchajcie, zdecydowałam, że utworzymy taki sobie cykl, jak to uczesać. I po prostu, jeżeli coś Wam się podoba, będziecie przysyłać mi wiadomości. Ja Wam bardzo chętnie pokażę, jak to uczesać. Mam tam w skrzynce w zanadrzu kilka wiadomości z prośbami o pokazanie fryzury. Tak więc dzisiaj pierwsza taka fryzura. Szybka, fajna, nadaje się wszędzie. Do szkoły, po prostu na imprezę, no, na wyjście jakiekolwiek, a zajmie nam naprawdę bardzo, bardzo mało czasu. Potrzebujemy tylko gumki, recepturki, nic więcej. Włosy dzielimy sobie na trzy kitki. Takie dość luźne to wszystko ma być. Zawiązujemy gumkę. I tutaj tą górę tak troszkę, o wiecie, wyciągnąć luźno, bo to ma być luźna fryzura, tak? Robimy drugą kitkę. Coś tu z boku możemy, o, zostawić. Z drugiej strony też, jak tam chcecie. Nie musimy koniecznie, ale możemy. Robimy kitę. I brakuje nam jeszcze jednej. I mamy trzy kitki. Dobra, mamy.
Teraz ja mam takie oto urządzenie. Kupiłam je na Allegro za chyba 2 złote, ale widziałam je też ostatnio w sklepie chińskim w podobnej cenie. Tak to bardzo, bardzo to jest pomocne. Czyli tak, wkuwamy tutaj w środek, przekładamy włosy przez ten otwór i będziemy pociągać. Łatwe, prawda? I troszeczkę tu same przy gumce wyciągniemy. O, ekstra. I tak samo robimy tutaj z wszystkimi niżej kitkami. Tak nie za mocno to wyciągajcie, żeby tej gumki po prostu nie było widać. I to wszystko. Czyli tak, wkuwamy w środeczek, przekładamy i pociągamy. Możecie to zrobić też bez tego kółka. Da się też. Jest, udało się. I wyciągamy. Przyciągniemy kitkę. Jest. I robimy tak samo z trzecią. W środek. Gumeczkę trochę poluźnić. Włosy przez otwór. Tu już z tą trzecią będzie trudniej, bo włosów jest więcej, ale damy radę. O, jest, udało się. Ok. Do przodu, Zuzanno, głowę. I powyciągamy troszkę. Poluźniamy ile się da, wedle uznania. No i co? Tutaj możecie puścić to luźno, możecie z warkocza zapleść, kłosa, co tam tylko chcecie. Te boczki tutaj zakręcimy lokówką, żeby lepiej wyglądały. No i co? I tak się prezentuje fryzura. Naprawdę kilka minut, a wygląda fajnie, prawda?